Witam wszystkich bardzo serdecznie na jednym z sosnowieckich boisk. Dzisiaj będziemy powtarzać ruchy graczy z NBA. Na wstępie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia lajka, jeśli Wam się spodoba ten film. A teraz przejdźmy do gry. Dobra, na sam początek spróbujemy Curry'ego. Pierwsze podejście.
But J.R. Smith and Ty Lawson, you think you have the ability to change the game? Look at this move by Steph Curry.
Ogólnie to moje buty nie są jakoś zbytnio odpowiednie do koszykówki, ale mam nadzieję, że wytrwają dzisiejszy pojedynek.
Now no fouls. It'll be Steven Adams. They give Steven Adams some. And wow!
Przed. Przed.
Ogólnie śmieszna sytuacja, bo wywalili nas już z dwóch boisk ze względu na to, że jest ta kwarantanna i nie można grać i to zależy od szkoły, jakie godziny są oczywiście dostępne. No i trafiliśmy po prostu na jedno z boisk, które jest akurat od szkoły specjalnej. No ale jest wolne, można grać, nikt nie pilnuje, więc zaczynajmy.
Tries to pass it, gets Kobe, and Kobe throws it back over his right.
Panie za rok nie zrobię. No ale w razie czego wiesz. Jakby zaczął.
Behind the backboard.
Brawo.
Daj, teraz ja zrobię trik.
Zrób to samo, dawaj. Pierwsze podejście, LeBron James.
W sensie to musi być tak. Bum, bum chyba.
No.
Point fall. Now here's Crawford the other way.
No przestań. No przestań kamerowania. Wiadomo, że akcje przedstawione tutaj nie są tak spektakularne jak te z NBA, no bo wiadomo, jest więcej graczy i to jakoś fajnie wygląda podczas meczu. No ale tu chodzi przede wszystkim o zabawę, o challenge, jaki żeśmy pokazali. Myślę, że wyszło nawet spoko. No i jeśli taka seria się spodoba, to myślę, że będę coś takiego kręcił. No i widzimy się w następnym odcinku. No i elegancko, znowu to robię.